Siemaneczko, cześć i czołem, Radosław Zarzycki, Być jak Herkules. Witam Was w kolejnym vlogu treningowym. Dzisiejszy vlog będzie szybki, tak jak ostatnio dałem sobie wyzwanie, że chcę robić vlogi treningowe 10-15 minutowe. Wciąż trzymam się w tym wyzwaniu, ale dzisiaj dodatkowo na treningu mam bardzo mało czasu jak na siebie, bo muszę się wyrobić w treningu maksymalnie do godziny półtora. Jak dla mnie jest to mało czasu. Dlaczego mało czasu? No dowiecie się prawdopodobnie, mam nadzieję, w trakcie vloga, bo chcę do Was coś tam nawijać między treningami i mam nadzieję, że tego czasu wystarczy. Ale jaki jest plan na film? No plan na film jest taki, że na początku, zanim pojedziemy z vlogiem, wypada skasować bilety, żeby nie jechać na gapę. Także kciuk w górę, komentarz i subskrypcja z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Jak są bilety skasowane, to zapraszam, możemy jechać z kolejnym workout vlogiem. I tak jak mówiłem, no dzisiaj będziemy sobie zasuwać dosyć szybko. Zrobię tak chyba, że będę robił ćwiczenia w systemie naprzemiennym, że będę wykonywał sobie jedną seryjkę, potem troszeczkę przerwy, inne ćwiczenie, znowu troszeczkę przerwy, inne ćwiczenie. Tak, żeby jakoś zmęczenie się nie nakładało, także jak będę robił jakiś ruch wyciskający, to mogę trochę przerwy zrobić, jakiś ruch przyciągający na przykład, czy jakiś inny rodzaj wyciskania, który trochę inaczej angażuje mięśnie. Po prostu postaram się w ten sposób uszczuplić czas treningu, bo oprócz tego, że mam mało czasu, jeszcze nagrywam dla Was vloga, także poświęcenie, także łapka musi polecieć, no musi, ten bilecik musi być skasowany. Tak, jeszcze jest plan oprócz tego taki, że dzisiaj musi być nie dość, że szybszy trening niż ostatnio, to cięższy trening niż ostatnio, no bo musi być progres. Mam nadzieję, że się uda. Jaki trening był ostatnio? No to zobaczysz sobie w linku w opisie, jest link do ostatniego workout vloga, a dzisiaj lecimy z kolejnym workout vlogiem, także wystarczy nawijania, bo jak mówiłem, czasu jest mało. Odstawiam kamerę, robię rozgrzewkę i do Was wracam. Czemu mam mało czasu na trening? Ponieważ za półtora godziny mam treningi personalne, także muszę się wyrobić ze swoim. Dlaczego dopiero teraz się za niego zabieram? No bo zasiedziałem się przed komputerem, odpisywanie na maile w związku z prowadzeniem treningowym online, układanie planów treningowych, ocena techniki ćwiczeń itd., itd. A oprócz tego zasiedziałem się przed komputerem, jeżeli chodzi o pracę nad e-bookiem treningowym. Tutaj gdzieś Wam wrzucę okładkę.
E-book pod tytułem Sprawny, silny jak Herkules. Jest to nowy e-book, którego właśnie trwa przedsprzedaż. Premiera jest już 10 maja, także jak chcecie złapać e-book w tańszej cenie, której już nigdy nie będzie, no to piszcie do mnie wiadomość prywatną na moje profile społecznościowe. W e-booku będą przetestowane, sprawdzone plany treningowe, które sprawdzają się, gdy zmagasz się z bólem pleców i takimi problemami jak rwa kulszowa, a chcesz trenować siłowo, to jak wtedy właśnie trenować. Będą też plany treningowe, które są nastawione na budowanie siły w trójboju, czy też na przykład w samym martwym ciągu, jeżeli szykujesz się do zawodów z trójboju, czy do samej ligi martwego ciągu. I będą też plany treningowe nakierowane na kształtowanie sylwetki z podziałem na hipertrofię, czyli powiedzmy masę, i na redukcję. Także będzie to zbiór planów treningowych, które sam sprawdzałem, którymi sam trenowałem, czy to właśnie szykując się do zawodów, czy to jak miałem problem z plecami. Wszelkie rozwiązania treningowe, które pomogły mi właśnie poradzić sobie z bólem pleców, czy też które pomogły mi się przygotować do zawodów, gdzie poleciało mityczne 300 kg, czy też plany treningowe, które stosowałem na przykład w zeszłym roku na redukcji. Tu macie sylwetkę, jaką udało się w zeszłym roku na redukcji wypracować. Przy okazji wpadł na Instagram wpis pod tytułem czy warto robić formę na lato, gdy ktoś zaczyna dopiero po świętach, czy warto robić redukcję w 2 miesiące. Polecam sobie wpis przeczytać na Instagramie, czy też na Facebooku i napisać mi w komentarzu, czy robisz redukcję w tym roku, czy nie robisz redukcji. Ja redukcji jako takiej nie robię. Robię takie trochę nabicie sylwetki. Chcę trochę teraz poćwiczyć bardziej tak trochę kulturystycznie, powiedzmy. Trochę wyższe przedziały powtórzeń będą gdzieniegdzie, trochę inne tak dobrane ćwiczenia, żeby trochę właśnie kulturystycznie zadziałać. Dlatego polecam sobie śledzić vlogi, żeby oglądać, jak to będzie wyglądało. Ale redukcji jako takiej nie robię. Powiedziałbym nawet, że jest to taka trochę masa, nie? Że chcę w tej wadze, co jestem, może na to leciutko sobie ją podbić, do jakiejś powiedzmy 9,5 może nawet, ale maksymalnie się nabić, być przez wakacje takim drwalem nabitym albo chodzącym Hulkiem, a redukcja będzie kolejna dopiero w przyszłym roku, bo chciałbym gdzieś tam sobie wrócić na scenę sylwetkową jako kulturysta naturalny, ale no chcę wrócić w fajnej formie, nie? A teraz przez trening taki typowo trójbojowy niektóre kulturystyczne aspekty trochę ucierpiały, no bo jednak ramion się nie ćwiczy tak na podejściu trójbojowym, więc właśnie teraz jest celem na przykład odbudowa trochę ramion, nie? Więc na tym się będę trochę bardziej może skupiał. Sorry, jeżeli będzie się trochę trząsł ekran, no bo z faktu pośpiechu czasowego nagrywam telefonem, ale myślę, że będzie spoko, nie? A skoro pośpiech czasowy, no to odstawiam telefon i trenuję dalej, no bo się spieszę, nie? Także zobaczenia w kolejnej pogadance zaraz.
No i okej, wykonałem sobie właśnie pierwszą roboczą serię najważniejszego dzisiaj ćwiczenia, czyli wyciskanie żołnierskie, wyciskanie nad głowę stojąc. Robię je w systemie rampy otwartej na 5 powtórzeń, czyli dokładam sobie ciężaru i robię tak wysoko, aż utrzymam 5 powtórzeń. Czyli taka rampa powiedzmy do maksymalnej piątki, trochę z metody sprzężonej. Więcej o tym mówię we filmie wcześniej. I też tam zobaczycie, do jakiego ciężaru doszedłem i będziecie mogli porównać, do jakiego dojdę dzisiaj, czy udało mi się przebić ten ciężar mimo tak szybkiego treningu dzisiaj. No i skoro szybki trening dzisiaj, to muszę też zrobić inne ćwiczenia, które były wtedy. Były też dipsy i podciąganie z ciężarem. No tutaj właśnie będę robił i robię to w systemie takiej przerwy trochę, czyli wyciskanie stojąc, około minutka przerwy, tak jak teraz gadam, i potem dipsy, znowu trochę przerwy, podciągania i wracamy. Także odstawiam kamerę i robimy dipsy. Takie jeszcze trochę rozgrzewkowe. Robocze będą na 32,5, 35. Zobaczymy. Na razie rozgrzewka na około 20. Cyk. Ok. Dipsy rozgrzewkowe wyglądały tak, że pierwsza seria była z masą ciała na 8, druga seria była z 15 na 8. Teraz mamy 25 na 6. To jest ostatnia seria wstępna. Potem dołożę na to dyszkę. Będę miał docelowe 35. Już 3 ósemki chcę zrobić. I tak samo było, takie same ciężary były na podciąganiu, nie? Takie same ciężary i taki system sam powtórzeń. No a wcześniej to było OHP, nie? Czyli była pusta sztanga na OHP, 40 na OHP. No i właśnie spotkaliśmy się na 60 na OHP, nie? Dobra, czas się podciągać. Też na 6. Jako taki ciężki wstępniak. Trochę seria rozgrzewkowa, trochę wstępna. Już z jakimś ciężarem. 25 na 6.
Resztę treningu skomentujemy sobie z małego okienka, ponieważ przyszła Dobrusia z podopieczną na treningi personalne. Nie chciałem mówić do kamery, musiałem nagrywać trening tak z ukradka, przenieść się na inną bramę, na innego halfracka i tam wykonywać cały trening. Także przenosimy się na inne miejsce, jesteśmy w innym miejscu, właśnie inna brama, gdzie będę robił wyciskanie żołnierskie, dipsy i podciąganie. Ale będziecie widzieć, co trenuję na ekranie, a ja sobie z Wami porozmawiam. Będzie taka wstawka merytoryczna odnośnie redukcji, odnośnie robienia formy na lato. Na Instagramie teraz robię codziennie wpisy odnośnie formy na lato. Nie wiem, ile to pociągnę, miesiąc, może dwa, zobaczymy, ile będzie pomysłów. Fajnie by było aż do lata, ale zobaczymy. No i dzisiaj przygotuję się, zrobię taką rozgrzewkę przed napisaniem wpisu, bo chcę zrobić wpis o tym, jak sobie wybrać poziom kalorii, jak to właściwie obliczyć, ile właściwie jeść. No i moim zdaniem po prostu trzeba to sprawdzić. Nie ma metody, żeby to wyliczyć idealnie. Jeżeli traficie, to też jest to czasami trafienie przypadkiem. No i tak, nawet jeżeli ktoś powie, ale ja pójdę do dietetyka, dietetyk też może po prostu nie trafić, dlatego że możemy błędnie mu podać informacje, jeżeli chodzi o naszą aktywność fizyczną, a to wszystko ma wpływ na poziom kalorii, jaki musimy spożywać. Więc jak to sobie sprawdzić samemu? Ile musimy tych kalorii spożywać? Wybieramy sobie dowolny kalkulator zapotrzebowania kalorycznego w sieci. Naprawdę dowolny, nie będę tutaj rekomendował jakiegoś konkretnego, ponieważ i tak, i tak ten kalkulator musimy sprawdzić w praniu i prawdopodobnie go trochę zmodernizować pod siebie. Kalkulatory często mają dodatkowe zapytania odnośnie aktywności fizycznej, czyli to, ile razy w tygodniu ktoś trenuje, czy to też jak ciężkie są te treningi, jaki jest charakter pracy, czy ktoś ma pracę siedzącą, stojącą, ile ktoś ma lat. Ale to wszystko i tak może nie dać nam idealnie naszego zapotrzebowania, ponieważ po pierwsze to, że ktoś trenuje 3 razy w tygodniu, no nie oznacza, że spala tyle samo kalorii, co druga osoba, która trenuje 3 razy w tygodniu. Nawet jak te osoby ważą tyle samo, trenują identycznie, to wciąż ilość spalonych kalorii może się różnić w zależności od tego, jak kto jest zaawansowany treningowo. A do tego dochodzi taka kwestia tego, co się dzieje po treningu. Ile ktoś chodzi, czy ktoś sam sobie gotuje na przykład, czy musi stać w kuchni i gotować, czy tylko siedzi przy komputerze. Właśnie jak kto pracuje, czy pracuje na siedząco przy komputerze, czy pracuje troszkę bardziej fizycznie i to wszystko się przekłada na to, ile faktycznie kalorii potrzebujemy. Także po prostu jedyną metodą tutaj jest przyjęcie kaloryczności z kalkulatora albo przyjęcie od kaloryczności od dietetyka i wtedy z dietetykiem macie kontakt i raportujecie mu na przykład wagę, jak ona się zmienia. Jeżeli nie ma kontaktu z takim dietetykiem, to średnio moim zdaniem, no bo tak jak mówię, no nie da się tego inaczej sprawdzić, bo jest za dużo zmiennych, które wpływają na inne zużycie kalorii. A jeżeli robicie to sami, no to przyjmujecie sobie tą wartość, która jest teoretycznie na wasze utrzymanie. Jecie tak moim zdaniem najlepiej przez 2 tygodnie, może nawet na upartego dłużej, ale jecie tak przez 2 tygodnie na swoim utrzymaniu kalorycznym, zapisujecie codziennie wagę na czczo, robicie sobie ważenie, zapisujecie tę wagę dzień w dzień i wyciągacie średnią z tygodnia. Porównujecie tydzień pierwszy do tygodnia drugiego. Jeżeli waga się utrzymała, no to macie swoje zapotrzebowanie kaloryczne. Jeżeli waga wzrosła, no to znaczy, że to jest wasza nadwyżka. Natomiast jeżeli waga spadła, to jesteście na deficycie i robicie formę, redukujecie tkankę tłuszczową. Tutaj jeszcze dochodzi kwestia, jak szybko ta waga spada. Na przykład, nie wiem, 200 gramów redukcja tygodniowo. Dla jednych jest to dużo, dla innych jest to mało. No to tak, że trzeba sobie odpowiedzieć, jak szybko chcecie redukować, bo można chudnąć nawet i pół kilo tygodniowo. U osób, które mają trochę większą masę ciała, nawet więcej. Przyjmuje się, że taki dobry ubytek, dobry poziom redukcji tkanki tłuszczowej to jest około 0,5 do procenta masy ciała tygodniowo, także u osoby ważącej 100 kg to będzie nawet pół kilo do kilograma tygodniowo. Osoba ważąca 50 kg, no to będzie to o połowę mniej, czyli właśnie 200 gramów do maksymalnie pół kilo tygodniowo. No, także ja bym tak to robił, żeby sobie te kalorie sprawdzić. Czy będziecie we współpracy z dietetykiem, to i tak trzeba to sprawdzić, czy ta kaloryczność się zgadza. A jeżeli robicie to sami, to wyliczacie sobie z kalkulatora, sprawdzacie i potem ewentualne modernizacje tego. Miałem się zmieścić we vlogach treningowych do 15 minut, zaraz będzie 15 minut, także ja się odmeldowuję, zaraz znikam z małego okienka, a tylko przypomnę o tym kciuku w górę, komentarzu i subskrypcji. Zapraszam na inne media społecznościowe. Być jak Herkules. Na razie.